Lwy drogie, możecie mówić sobie, na wszelki wypadek docisnę. Na wszelki wypadek zrobię więcej. Na wszelki wypadek pójdę kilka kroków dalej, bo mam obawę, może niedużą, może to tak na wszelki wypadek, że coś a nuż może się wydarzyć i wtedy będzie mi trudniej zrobić wszystko na czas. Więc idziecie z tym. Robicie. Działacie. Uważacie, muszę zdecydować. Muszę zdecydować, co mam do zrobienia, kiedy, w jakiej ilości, co może być łatwiej zrobić wtedy, co wtedy, gdzie muszę mieć więcej na wszelki wypadek, co jestem w stanie w razie czego szybciej i łatwiej nadrobić. A co może mi się nadrabiać trudniej, jeżeli pójdzie coś nie tak. Jeżeli na przykład złapie mnie grypa. Nie mówię, że kogoś złapie grypa. Nie, nie, spokojnie. Ale możecie zdecydować, że coś zrobicie tak troszeczkę na górkę, tak, że gdyby was miała złapać ta grypa, to z tym i z tym jeszcze w grypie sobie poradzicie. Ale nie z innymi rzeczami, które chcecie zrobić na górkę. A chcecie zrobić coś więcej z całą garścią różnych konkretnych spraw, takich dotykalnych, ale takich, które są wartościowe, wartościowe jak tak samo wartościowe. Każde jest jakbyście mieli garść 5 złotówek na przykład. To moglibyście powiedzieć, mam tutaj 8 pięciozłotówek, może to być euro, może być to coś innego. I każda ta pojedyncza złotówka, pięciozłotówka, stuzłotówka i tak dalej ma tę samą wartość.
To są rzeczy, które robiliście już kiedyś i możecie chcieć wracać do różnych rzeczy takich właśnie. Możecie też chcieć wracać do różnych spraw finansowych. Zająć się tymi sprawami finansowymi trochę jakby na górkę. Zająć się swoimi zapasami, może swoimi oszczędnościami, tym, co udało Wam się gdzieś tam zachować. Tu jest powrót do różnych działań. Ktoś zanim gdzieś ruszy, zanim ruszy robić coś innego jeszcze, no to musi zająć się tymi sprawami, które są do siebie bardzo podobne. Czym te sprawy nie są? Dowiedzmy się, czym one nie są. To nie są rzeczy, które robiliście na świeżo. Rzeczy, na których się nie znacie. Na co uważać? Uważajcie na kluczowe informacje, na to, co gdzieś tu wychodzi z ust, na to, co otwiera głowę, na to, co widać na tle gwiazd, na tle przestrzeni. To, co można dostrzec pośród wielu różnych punktów. Na nowe otwarcia za pomocą starych kluczy. Moi drodzy, jest dla Was przekaz, który nie potrzebuje doprecyzowania. Po prostu to macie usłyszeć. Coś wychodzi, coś wypada i Wy czujecie, że trzeba się temu przyjrzeć i że są to takie różne wyskakujące sprawy, które są obok siebie i które wyskakują w tym samym czasie. Ale to, że one wyskakują w tym samym czasie, nie sprawia, że one są ze sobą powiązane. To jest ten moment, w którym mówimy, że korelacja to nie jest przyczynowość. Coś może być w korelacji, ale nie musi być przyczyną jedno drugiego. Nie mówię, że gdzieś nie ma przyczynowości, bo ona na pewno gdzieś tam jest. Ale jeżeli zobaczycie te sprawy, o których zaraz powiem, wyskakujące w tym samym czasie, to możecie pomyśleć sobie, no tak, ale czy to znaczy, że to jedno z drugiego wynika? Nie. W tym momencie odpowiedź jest nie. I mówię Wam to jednoznacznie, tu nie ma wątpliwości. Mamy tu żal kobiety. Żal kobiety, która jest sama i która nie widzi, że ma coś za sobą. Moi drodzy, w piątce kielichów często za sobą mamy dwa kielichy. Dwa kielichy mogą mówić o partnerstwie, ale tu jest tylko jeden kielich z tyłu. Tu nie chodzi o to, że ktoś ma za sobą gdzieś ukryte partnerstwo, które go nie dostrzega. Tu nie chodzi o zapomnienie o jakimś partnerstwie, do którego można wrócić. Ktoś tu może mieć po prostu jakąś uczuciowość za sobą, czy ziarno uczucia, z którego może coś wyciągnąć. Ale to nie chodzi o to, że tu jest wiele osób z tyłu. Tu nie. Ta kobieta większość ma przed sobą. Większość widzi i to ją może zasmucać. Co jeszcze? Mamy tu też panią, osobę, która jakby siedziała kiedyś i czekała, aż coś się zmieni w relacjach uczuciowych. I to jest pani, która Nie widziała tego, co jest ofiarowane, ale teraz może to zobaczyć. Teraz może się odwrócić i zobaczyć. Poza tym, że mam trzy, to mam jeszcze jedno. Czyli wygląda na to, że mamy kogoś, kto nie dostrzega, że coś ma i kogoś, kto właśnie to dostrzegł, moi drodzy. Mamy też kogoś, kto ma taki płomienny umysł i jest w stanie wykorzystać swój umysł jako zaczątek działania. Tu nie chodzi o ciało tej osoby. Tu nie chodzi o ręce, nogi, brzuch, ramiona, plecy. Jakie masz duże plecy? Gdzie masz plecy? Ja mam w kilku miejscach, jak w 13. posterunku kiedyś. Wygodnie z tym panu? Tu nie chodzi o to, że ktoś ma plecy. Tu chodzi o to, że ktoś tu ma światło. I jeszcze jedna, czwórka różdżek odwrócona. Są tu jakieś wykręcone tańce przy namiocie. To może być dosłownie namiot, a to może być po prostu takie miejsce, taka przestrzeń, która jest stosunkowo nieduża i może robić za schronienie. To może być na przykład czyjś mały domek, czy małe mieszkanko, czy mała baza. I jakieś dziwne tańce pojawiają się blisko. Drogie lwy, na co możecie czekać? I może na tym zakończymy, zobaczymy. Możecie czekać na magika. Możecie czekać na kogoś, kto zachowuje się w taki sposób, jakby miał nie parę rąk, ale dwie pary rąk. To ktoś, kto jest w stanie działać za kilka osób, a przynajmniej za dwie osoby jednocześnie. To jest ktoś, kto potrafi wykorzystać różne atrybuty w działaniu i nie musi mieć wielkiego biurka, żeby coś zrobić i żeby coś wyczarować. Ale to nie jest ktoś, kto wyciąga królika z kapelusza.
To nie jest ktoś, kto potrzebuje jakiegoś naczynia, z którego musi coś wyjmować. To jest ktoś, kto potrafi działać, myśleć, dotykać wartości i czuć uczucia. I zanurzać się odrobinę w tych uczuciach. To jest ktoś, kto może na swoim niewielkim biurku, krzesełku, stołeczku, mniej lub bardziej dosłownym, położyć przede wszystkim uczucia. Ale działa z tym wszystkim. Polubiajcie, subskrybujcie, dzielcie się treścią. Wszystkiego dobrego.